Witam Was w kolejnym odcinku, dzisiaj tak z rana, bo przetarg na szóstą rano sobie wymyślili. Trochę samochodów jest, nawet ktoś skuterem zawitał na przetarg, także zapowiada się ciekawie.
Witam Państwa na przetargu. Pole o powierzchni jeden przecinek trzydzieści siedem hektara. Cena wywoławcza dziesięć tysięcy i słucham Państwa.
Dziesięć i pół.
Dwanaście tysięcy.
Dwanaście i sto.
Siedemnaście tysięcy.
Pass.
siedemnaście i pół?
Siedemnaście i sześćset.
osiemnaście tysięcy?
osiemnaście po raz pierwszy, osiemnaście po raz drugi, osiemnaście po raz trzeci sprzedane. Wygrywa pan Andrzej, a Państwu dziękuję za udział i życzę miłego dnia.
No i mamy to, kolejne pole nam doszło. Na tym polu zasieje się kukurydzę na ziarno, także kolejna uprawa zawita do nas gospodarstwo. Z takim areałem, jakim teraz mamy, to już się może zacznie coś więcej dziać. Pojedziemy jeszcze na rzepak, zobaczymy jak rośnie, potem pójdę zrobić obrządek i pojedziemy orać. I jest nasza złota plantacja. Ładnie, dosyć wygląda ten rzepak, chwastów nie ma, czyli dobrze było pryskane. Elegancko.
Visual eight one two eight point seven eight seven eight.
This should be played at high volume, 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 preferably in a residential area, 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 area.
Lecimy orać, jeszcze na stację podskoczę zatankować Ursusa i kupić sobie hot doga przy okazji. Tankowanie Ursusa, instrybutor w akcji. Opowiem wam kilka planów, o których się dowiedziałem od wuja. Wiem, że będzie poszukiwał nowych działek do kupienia, a jak już się kupi New Hollanda, to i nowe maszyny będą planowane, no bo ciągnik sto dwadzieścia pięć koni z talerzówką dwa przecinek jeden metra to tak nie bardzo. O rozbudowie nic nie mówi, ale przyda się kiedyś, bo już się ciasno zaczyna w, w stodole powoli robić. Najważniejsze jednak, jak sam mówił, będzie kupienie prasy, bo Sipmę sprzedaliśmy z myślą kupienia jakiejś lepszej i nie wiem co zrobimy, ale coś się wymyśli, do czerwca będzie czas. A potem się zobaczy, może Bizona się sprzeda i kupi większy kombajn nad stołem. Do rzepaku też trzeba będzie pomyśleć albo kupić jakiś kombajn większy. Faktycznie zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.
Póki co to tyle. Pozdrawiam i do następnego.